Po rocznym pobycie w Rzeszowie Keynan Rew prawdopodobnie zostanie nowym, starym zawodnikiem Unii Leszno. Keynan Rew w tym sezonie na zapleczu Ekstraligi był 14. zawodnikiem pod względem skuteczności ze średnią 1,963, co czyniło go drugim najskuteczniejszym zawodnikiem rzeszowskiej Stali. Lepsze wyniki od Australijczyka w drużynie rodem z Podkarpacia notował jedynie Paweł Przedpełski. Z perspektywy czasu decyzja o pozbyciu się Australijczyka po spadku z Ekstraligi wydaje się dziwna i zupełnie nietrafiona. Bowiem ten sezon pokazał, że Keynan wniósłby do leszczyńskiej Unii dużą, większą jakość sportową niż Josh Pickering i Byki wjechałoby do Ekstraligi z jeszcze większym impetem. Jakie jednak były powody tej decyzji? Nie wiemy. Jeżeli wiesz, napisz w komentarzu. Wiemy za to, że Rew w Lesznie czuje się bardzo dobrze, zarówno w aspekcie sportowym, jak i prywatnym, gdyż wiemy, że jest on w związku z córką prezesa Unii. Wróćmy jednak do aspektów sportowych. Zakontraktowanie w tym okienku transferowym Keynana Rew i Piotra Pawlickiego znacznie zwiększa siłę rażenia leszczyńskich byków, jak i daje więcej możliwości taktycznych. Skład oparty na zakontraktowaniu trzech polskich seniorów umożliwia szachy taktyczne, jakimi będą zmiana pozycji dla Nazara Parnickiego, który w przyszłym sezonie będzie pełnił pozycję juniora, i zakontraktowanie właśnie Keynana Rew na pozycji U24. Zmiana pozycji dla Parnickiego powoduje to, że Unia prawdopodobnie będzie posiadała najlepszą parę juniorską w lidze, czyli Kacpra Manię i Nazara Parnickiego. Zabraknie za to miejsca dla Antoniego Mencela, który prawdopodobnie powędruje na wypożyczenie do rybnickiego Rowu. A na pozycji U24 Rew również wydaje się być dobrym wyborem. Ciężko wskazać mi teraz lepszego zawodnika od Australijczyka, który w przyszłym sezonie będzie właśnie występował na tej pozycji. Może Bartłomiej Kowalski lub Mateusz Cierniak. Natomiast i tak uważam, że Rew wniesie odpowiednią wartość sportową i udowodni ją w Ekstralidze. Reasumując, uważam, że powrót Australijczyka do Leszna to bardzo dobry ruch i uważam, że w przyszłym sezonie Unia powalczy o medale. Jestem pewien tego, że znajdą się w przyszłym roku w top 4. A ty, co uważasz o powrocie Rew do Leszna? Napisz w komentarzu, zostaw like, zasubskrybuj kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku.